Cześć, cześć.
To kurwa już?
Cześć, cześć. Tak, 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 tak.
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Tak.
Halo?
Co tam?
Halo?
Co tam?
Halo?
Halo?
Questy!
Ponoć szukałeś biegacza.
Halo?
Szukamy kogoś, kto powie tak, a nie nie.
O, łysy.
Jafar.
Nie. <laughs> Jafar nie.
No to niezły kurwa quest.
Duża fala.
Trzeba iść że...
O, siema.
Uspokoisz się w końcu na tyle, żeby mi powiedzieć, co się stało?
Jasne, pewnie.
Jezu!
Można spróbować. Spokój na pewno mi pomoże. Spokój rozwiąże wszystkie problemy.
Nie. Zostawienie cię tu samego rozwiąże wszystkie problemy.
Dobra, dobra, czekaj. Już jestem spokojny. No więc produkuję dla Raisa te flary, co nie?
Flary? W sensie sygnałowe?
Nie, ultrafioletowe. Takie flary, których nie są w stanie znieść te nocne stwory, bo w nich są promienie UV, co znaczy ultrafioletowe, naukowo mówiąc.
Łapię. Flary UV. Mów dalej.
Nie ma żadnego dalej. Cały cynk został skażony fluorem. Jest do niczego. Nie mam też terpentyny, co nie
Czym?
No, było w szkole, nie?
byłoby problemem, gdyby nie to, że teraz wszystko jest problemem.
Kiedy więc przyjdą po nie ludzie Raisa?
Kurwa, do szkoły nie chodziłem.
To on ma jakichś ludzi? Myślałem, że zatrudnia tylko psychopatyczne goryle.
Gram w gry, kurwa, ja nie chodzę do szkoły.
Czego dokładnie potrzebujesz?
Tylko cynk i terpentynę.
Nie mam kurwa.
Resztę mam.
Standardowy, kurwa, gracz.
Najgorsze, że wszystko, czego potrzebuję, jest w magazynie kolejowym.
Nie mam kurwa życia.
A gość taki jak ja nie da rady tam wytrzymać 10 sekund.
Nie mam szkoły. Po co to komu?
Jestem zaskoczony, że w ogóle jeszcze żyjesz.
No, bardzo śmieszne. Ha, ha, ha.
No, no śmieszne.
Bardzo śmieszne.
Ha, ha, ha.
Zdobędę dla ciebie składniki, ale chcę połowę flar, jakie zdołasz z nich zrobić.
Połowę? Mowy nie ma. Chyba cię pogięło.
Jak chcesz, możesz mieć pół czegoś albo całe nic.
Połowa twoja.
<laughs> Szybko się przekonał.
Świetny deal.
Zajebiste to było. Wszystkie wykorzystane punkty. Ło, co ja tam mam? Siła. Kamuflaż.
Kamuflaż? To jest.
Ja mam kamuflaż, zajebisty jest.
No ja tak się rzadko kiedy go używam.
Jeszcze wiązanie broni.
Cię wkurwia, jak masz ujebany ekran.
A nie wiem, o co chodzi.
Nie, no tak żółto jest po prostu.
Możesz się upaćkać krwią zombie i wtedy cię nie widzą, nie?
No żółto jest po prostu.
Masz ekran czerwony, jest taki...
No żółto, nie czerwony. Nie kłam go. Dobre to jest.
Ja się nie znam. Ja mam wyjebane.
Możesz sobie łazić między zombie, mają cię w dupie.
Ja przez nie przeskakuję.
No chodź ty tu.
Co? No idę na questa, tak?
No my czekamy, no tu gadać chcemy, no.
Kurwa.
Odebrać, wszystko wziąć. Czekaj.
Aha.
Przytrzymaj by.
Trzeba było mówić. Dobra.
Szlak, to znowu ty? Znaczy, co ty tu robisz?
Spokojnie, nie robię już dla Raisa. Tak w ogóle to było jednorazowe. Dla bezpieczeństwa wieży i... Przepraszam, naprawdę przepraszam.
Czyżby?
Słuchaj, zarówno wtedy, jak i teraz robię dla Breckena. Jeśli mi nie wierzysz, zapytaj kogokolwiek w wieży. No, to co jest grane?
Udało nam się podsłuchać trochę radiowych rozmów ludzi Raisa.
Jedna z grup znalazła coś na placu budowy. Cieszyli się jak dzieci na święta. Nie powiedzieli, co to dokładnie jest, ale sądzą, że dzięki temu uda im się rozwalić całą wieżę za jednym zamachem. Ktoś musi dowiedzieć się, co znaleźli i wykraść to im albo zniszczyć.
Mów mi ktoś.
Bombę atomową.
Wiedziałem, że się zgodzisz. Będziemy w kontakcie.
Oh yeah, bitch. Się pewnie później przyda.
Idziemy do wagonu? A gdzie teraz idziemy? Halo?
Trzeba by było wybrać zadanie, nie?
Będziemy się czaskać w wagonie?
Będziemy się jebać!
<laughs> Czaskać w wagonie?
Udaj się na plac.
<laughs> Zjadę.
Chodźcie.
I co? I kurwa idziemy tam do tej bomby atomowej, tak?
No, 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 no.
Ła, kurwa!
Let's go, bitches.
Psz, kurwa. <laughs> Jak to zajebiste. O, tak, tak, być.
<laughs> I
Jak
Wielkie dzięki za pomoc.
poleciał!
poleciał!
Dziękuję.
<laughs> Ja wiem, jak tego używać.
A, bo ty masz ten.
Jak przytrzymujesz, to lecą w kosmos, nie?
Przytrzymujesz to? No, też to mam.
A ja nie mam.
Gdzie upierdolę, użyję sobie kamuflażu. O Jezu.
Nie, zostaw mnie! Padłem.
Plama randomowa na ekranie, nie widzę nic.
Hep! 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 Medic!
Weź go tam, kurwa, rusz, bo coś tam płacze.
Cześć.
Do dupy jest ten kamuflaż, straszny jest.
No właśnie go używam.
Miałem plamę na pół ekranu, nie?
Ja wszystko widzę. Jakiś problem.
A ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Jak on fajnie, kurwa, lata wtedy. Nie mogę z tego, kurwa.
Ty, żygacz jakiś, kurwa, ty, on szczela. Jezu, jakie to moździerz.
Pa, pa, widzisz zombiaka? Pa.
Nie!
Kurwa, moździerz.
Łap.
Zostaw mnie!
Czekaj, czekaj.
Zostaw mnie!
Uwaga, moździerz.
Get the fuck out!
No, jesteś...
Patrz typa, jaki kurwa moździerz. Peter, obok ciebie.
Nie mogę, kurde, się zamachnąć, no! Padłem.
<laughs> Biegnę do was.
Jebany moździerz, kurwa, szczela.
Potrzebuję wsparcia.
Ty kurwa kto?
No ja. Ja nie mogę się zamachnąć.
Kurwa szczela, jebany. Ja pierdolę, nie możesz się zamachnąć, kurwa, to napierdalaj.
To gówno.
Widzę snajper.
Wypierdalać, kurwa. Miecie, kurwa.
Rączki w żygi. Dobra. Gdzie masz drugą moją strzałę? Ty, dziadu.
Dajcie mi zombiaka, nie? Ja chcę jego posłać w kosmos.
No chodź tu, a nie. Ała? Peter, chodź tu do mnie. Dawaj. Cofnij się, cofnij się tu. O nie! <laughs> Padłem.
<laughs>
Czemu mi nie mówili, że za mną był?
Cześć.
Pa.
Kurwa. Co do chuja?
<laughs> Nie, patrz to.
Co to? Prawie zdechłem.
Padłem.
Co do kurwa?
Jest zajebiste.
Nie no, super. Podoba, kurwa. Ja tak mogę grać.
Dobra, idziemy stąd. Nie mogę się zamachnąć.
Dobra. Zrobiłem zadanie, ale super. 50 na 50.
To się schował, te.
On się zmęczył. Dobra. Plac budowy. Kurwa mać, gdzie to jest? <clears throat> O ja pierdolę. <laughs> Dobra, jeszcze trochę.
Ty crazy!
Uff. Idziemy running.
Jakie running, ja swimming.
Dobra.
A ta woda nie jest kurwa skażona przypadkiem?
Nie.
Może być normalnie zdrowie.
Aha, bo to nie jest Fallout, dobra.
Ja pierdolę.
Nie no we Falloutie to kurwa wbijałeś no do wody i radioactive kurwa.
Ma tu tych algów?
I leciało w uszach.
Ta. <clears throat>
Zajebiste.
Czego do was koledzy? Co tam się dzieje?
Tam wejść.
Piękne. O, dzień dobry.
Kurwa.
<laughs>
Przestań się męczyć, no. Ślisko. No, co tak głośno? O kurwa, oni mają broń palną.
Okej.
Tu wejść.
Na hita mnie zabił. Leży. To no tam jest przejście! Cofnij się, cofnij! Cofnij się! Idź prosto, prosto do końca, do płotu i w prawo.
Kurwa!
W prawo, w prawo. Szybko, bo ja mam 15 sekund. Typo jest przy mnie.
Ech. Nie mogę tu kurwa wejść.
7. Nie. Podnieś mnie! O!
<laughs> Ja wystrzeliło, kurwa. Ale super, nie? Gdzie mięci, no oni strzelają.
Łe! Cofnij się. Cofnij się. <laughs> Biegnie z tym kijem.
<laughs> Skrzynka.
Lutuj, lutuj. Moje. <laughs> To moje.
Zróbcie coś!
Dobra, idę.
Łe! Cofnij się. Nie! No zastrzelił mnie. Podejdź, Peter.
O, pff. Zostałem, kurna, z kąta. Gdzie jest Hubert?
Hubert, co ty robisz?
Walczę, bo nie mogę wejść.
Nie no, Hubert!
Walczę o życie. Dobra, jestem. Kurwa.
Podnieś mnie, bo umieram.
Idę.
Najkrótszy czas mam.
Nie widzieli mnie.
Umieram. 4, 3, 2.
Kurwa to A!
Kurwa!
A! A!
Nie!
Leżę, kurwa, karabinami strzelają do mnie.
3,5 tysiąca expa!
To jest! O, jebło, co się stało? <laughs> Nie, no kurwa!
A, umarliście. <laughs>
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Co jest?
Oni karabiny mają. Czemu, Łukasz, nie wyciągasz karabinu?
No bo z łuku strzelałem.
Masz kurwa karabin!
No to co?
Napierdalaj full auto, kurwa!
Nawet 3.
No i chuja kurwa ci to daje, jak giniesz, kurwa.
No. O kurwa, dobra, robimy cięcie.
Jedyny ma broń palną, to ten kurwa w dzikusa się kurwa bawi.
No zamknij się, cięcie chcę zrobić. No i już tu jesteśmy. Zostało dwóch, zabiłem ich.
No woda, płyniemy.
Ej, to ja już idę do was, ej no. Kurwa.
Tu trzeba przejąć jak najszybciej tą strefę, bo się noc robi. Będzie niemiło. W ogóle trzeba znaleźć
To idziemy spać, tak?
Wiadomo.
tu coś.
Ja idę.
Nie spać, żadne spać.
Ja idę spać w nocy.
Jestem kuzyno.
No nie!
Ma już kolegów?
Nie masz kolegów?
Trudno otwierać zamków, wow.
Ty kurwa, gdzie jesteście?
Kolejny kij kompozytowy.
Kurwo.
Macie karabiny?
No nie właśnie.
No ja mam
Coś...
3.
Trudne rzeczywiście jest trudne.
To rzeczywiście jest trudne. Coś w tym jest. Otwieraj to. Otwieraj!
Nie.
Tu jest. Nic nie ma.
Dynamit. O! Dynamit. O! Dynamit.
Brak miejsca w ekwipunku.
Kolejny.
Nie, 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 tak nie wolno.
O! Super.
Ja chcę dynamit, halo?
Tu można było opróżnić tego na górze. Byśmy mieli kryjówkę.
Też.
Z góry trzeba.
Dobra, wziąłem go. Tu trzeba do góry wejść.
Kurwa, nie mam... No nie mam braku miejsca w ekwipunku mam.
Chyba dobrze, że nie masz braku miejsca w ekwipunku.
No. Czemu?
Kurwa, trochę tego jest. Do ogarnięcia. Brawo.
Ja mam braku miejsca w ekwipunku.
To już, kurde. No to zniszcz coś. Przerób sobie.
Jak to działa? A co mam przerobić, kurwa, jak to...
Co jest, ty? Zobacz, jakie skały, Piotrek. <laughs> Jak to kurde wygląda. Co jest? To nie wygląda jak zawalone.
Tak żałośnie wklejona góra, nie? Po prostu mogli się postarać już.
No, że to jest zawalone, a to wygląda tak, jakby po prostu tunel robili i zostawili.
Bardziej. Górę tu wkleili.
Nie rozumiesz po prostu.
Dobra, chodź tu. Piotrek. Piotrek, muszę ci coś dać. Jesteś godzien.
O kurwa. Mamy karabinek.
Jak Hubert tu wskoczy, to też będzie godzien.
Dobra, zamiast łuku sobie wezmę.
Halo, kurwa, żebym wiedział, gdzie wy jesteście. A wy tutaj jesteście, o kurwa.
<laughs> Kurde, masz mi mapę. <laughs>
Kamieńczyki. No kurwa, assassin, dawaj, bijaj tam.
Gorzej z ammo nie ma, tylko 17 strzałów. Tylko na jakieś grube akcje będzie.
Napięcie, zaraz idziemy, bo to w nocy trzeba zrobić, nie?
No.
Hubert, dostałeś się tu, więc
Survivors Inside.
What's happening?
masz prezent.
O. Nie mam miejsca w ekwipunku.
<laughs> To coś.
<laughs>
Rozłóż.
Ale ja mogę mieć tylko jeden dynamit, kurwa. To jest pojebane.
Dobra, chodźcie.
Ja mam kurwa tylko jeden dynamit.
To tak, to ten quest w nocy brałeś już.
No, idziemy te... Nie złapał mi się, no! Nie wierzę.
Ho! Ho! Ho!
Ja nie możemy się tepnąć?
Dobra, ho. Uf, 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 uf. Iść, iść, iść.
Gdzie z siekierą, kur.
Lecimy. Iść.
Nie da się tepnąć. To trochę szkoda.
Ej, ty kurwa. Ty tam to jest. Idziemy do wody?
Nie no, czekajcie na mnie!
No. Łukasznikow.
O chuj. Panowie, ciemno jest.
No oświetlamy ci drogę, jesteśmy twoim promyczkiem nadziei. Ty coś pika!
No, noc jest.
Ty pierdolisz.
Podwojony. Na trudnym powinien być potrojony czy coś.
No śpi, tak, kurwa.
<clears throat> Teraz zaczyna się prawdziwa zabawa.
Się pizgać, będziemy mieli więcej na siłę.
Co będziemy robić? Będziemy bum bum robić?
Będziemy znaleźć główną tablicę i włączyć bezpiecznik w nocy. O, tu jest koszmar.
Ale super.
O, szlak. Dobra, chodźcie tędy.
Wyciągaj karabin.
Kurwa mać.
No co? To nie jest dobry pomysł w nocy.
<laughs> Ale to była zabawa, nie?
To nie jest dobry pomysł. Nie mamy tyle amunicji.
Skąd wiesz?
Bo wiem.
Ty masz łuk.
To co, myślisz, że tym łukiem coś zdziałam?
No jako cichus.
Trochę tych strzałów by poszło.
Ho! Ho! Dobrze, że nie mam wślizgu. <laughs>
<clears throat> Jak? Nie masz ślizgu?
Nie mam ślizgu.
Czemu?
Czemu nie wziąłeś go?
Nie mam kurwa po prostu.
Może musisz staminę odnawiać. Biegniesz na pałę?
Nie, ja skaczę.
O kur...
Kurwa! Spierdalaj! Heniu! Idź!
I drami się z nim.
Spierdalaj, kurwa! Kurwa, on krzyczy!
Ja się dziwię, jak on mnie nie zauważył, nie? Miałem to kółko zapełnione.
Kurwa, ta latarka się wyłącza. Kurwo.
No właśnie na to.
Kurwa, spierdalamy!
My już tu jesteśmy. Dawaj, dawaj.
O tak, o yeah, o yeah.
Ała.
<laughs> Oj chuj, kurwa, po Łukaszu. Łukasza już nie ma.
Tylko trochę HP straciłem.
Łe.
A ja po kamyczka.
Nie? Nie?
Tak.
Czemu latarka?
Latarka jest zjebana.
Ale bym zeskoczył.
O kurwa się wyłączyła! No chuja.
No mi też przed chwilą, nie?
Jak ja kurwa skaczę. Jakiś cierpo.
Super, tracę to HP, bo mi się męczy.
No przecież kurwa znowu.
O, koszmar, koszmar.
Z tyłu też. Artur, nie patrz się.
Dobra, mniej więcej ogarnąć trzeba. W miarę czysto jest.
No serio.
Jedny HP straciłem. Łaj, koszmar! Przeskoczyłem nad nim! Kolejni. Łe, łe. Tu się ich roi.
Jakie kurwa kretyny.
Dobra, Piotrek, ja biegnę do środkowego, nie?
Nie mogę tam wejść. Dobrze było.
Jestem już.
Skorzystał tutaj z wejścia. Kurwa, nie ma tu wejścia.
Zrobione!
Zajebiście.
Udało się.
Odpalaj!
Moment, moment. Żryjcie prąd, popieprzeńce. To było zajebiste, Crane. Bez kitu.
Weź stąd wyjść, kurwa, teraz.
Przyjdź tu do mnie, jak wrócisz. Mam coś dla ciebie.
Ła, ła.
Dawać, chronię wam dupę. Dawać.
Uuu.
Kurwa!
Co jest?
O.
Ten żniwiarz kurwa mnie goni, czy chuj, jak on się tam ma. Koszmar.
Żniwiarz.
No kurwa żniwiarz.
Żniwiarz. <laughs>
Ta parchawa kurwa.
O, tu jest rura, ale fajnie. Jednak nie.
<laughs> Ja pierdolę. Wsadź sobie kurwa.
<laughs> Nie, ja tak nie lubię.
Wejdź cały kurwa. Trochę rozepchana jest kurwa ci powiem, nie?
No troszeczkę.
No.
Chodźcie tu, tu jest bezpieczniej, chodźcie tu.
O, co zrobił?
Ja cię pierdolę!
No czemu to uderzyłeś?
<laughs> Specjalnie! Zrzut! Chodźcie na zrzut, szybko.
Pojebani kurwa.
Fajnie będzie, no co.
Zaraz zdechniemy kurwa.
Zrzut! One są dobre w nocy. Się wspina, ja nie.
Niech antyzynę w końcu tam dadzą, kurwa, bo oni są źli.
No ja nie wierzę, nie złapał się, co jest? Dobra, ale jebie. Fajnie, że jest ultrafioletowa ta flara. Wypadł stąd!
No ja pierdolę, wypierdalaj ty płonący kurwa śmieciu zajebany kurwa.
Co jest?
Bez staminy kurwo.
Zdechł.
To poczekaj kurwa chwilę.
Anulować zamachnięcie.
Dostań się do hangaru.
Damage.
Nie wiem, jak się, czy da się w ogóle anulować.
Bane kurwy.
Chodźcie, chodźcie. Biegniemy do hangar.
The hanga.
Ej, ja już miejsca nie mam na te kurwa, na te flary, czy chuj kurwa.
Ja tego nie zbieram.
Na ten zrzut nawet. Jaki chuj wie co to.
Nie, zrzut to masz miejsce zawsze.
No ale no to pomarańczowe, ale na to nie niebieskie to już nie mam.
Serio? Można w sumie dostarczyć im.
No. No, no.
No przeskocz przez to!
A.
To latarka! Jak pierdolę. <laughs> Mamy chyba tytuł odcinka. No latarka.
Co spadasz?
Czemu jak on się kurwa męczy, to on zaczyna tak kulawo biegać. Tak kurwa po krzywości.
No jak się męczysz, to używasz ślizgu i biegniesz dalej.
A ja kurwa nie mam i
Pierdolondo się.
Bo masz problem.
ja skaczę.
Wierzy? Tu nie mam kumpla za sobą.
No mnie też goni. Gdzie on jest? <clears throat> Nie ma go już. I ty.
Kurwa zmęczyłem. Ja pierdolę. O. Antezymę kurwo.
Kydoky.
Nice.
Bo grę mówiło, że musimy współpracować. No ej.
<laughs> Mam wymienić sobie baterię, kurwa, w tej latarce.
Ciemno jak Normalnie anioł z ciebie. Nie mogłem patrzeć, jak dzieciaki głodują.
Przedmioty od zwiadowców.
Kurwa.
Baterie mi przyszły, o właśnie, bo jestem wysłany.
Nocą są znacznie bardziej agresywne.
To i on wtedy jak to znika, to on wybiera tą baterię, czy o co chodzi, kurwa, bo już nie rozumiem.
Nie wiem, jak to działa.
Bo ona kurwa gaśnie co chwilę i to jest wkurwiające.
I kolejna chujowa nocka.
<laughs> I kolejna chujowa nocka. Dobre.
Dobra, to gdzie idziemy?
Do domu.
Chyba. Plany, poziomy, o poziomy trzeba by było ulepszyć.
Mogę jakoś pomóc?
A ja mam jakieś umiejętności. Ale super.
Fajnie.
Błyskawiczna ucieczka. Brutalny rzut judo. Przeskok z powaleniem. Przewrót w przód.
Mogę jakoś pomóc?
Oho! To moja umiejętność.
Złota rączka, kurwa. O, to jest umiejętność.
A, ty tam było jeszcze jedno.
Męczący kop będę musiał ogarnąć. To jest kurwa number one w sile. Muszę się piskać dużo teraz. To bić.
Mogę jakoś pomóc?
Szpagowanie chyba się przyda.
Idziemy czy coś robimy? Coś tak?
Nie.
Tak jest?
No, coś mi może było. O, kłeścik. Panowie. Panie i panowie. Musimy pogadać z Alfim.
Mam mordencjo. Hubert.
Co tam?
Hubert.
Co tam?
Chodź po questa. Alfie czeka.
Czemu nie odpowiada?
No ale umiejętności rozdaję. Poczekaj chwileczkę, Byniu.
Pierdolę, <laughs> z tej cringe'owej, kurwa.
<laughs> Kurwa. Ja pierdolę.
Byniu, wariacie, kurwa.
Wariacie, kurwa. Dziku.
Mógłbyś łaskawie pośpieszyć swoją szanowną dupę i przybyć na wezwanie?
Ma piękne, szlachetne 4 litery.
Crane, człowiek, który przywrócił światło.
Elo!
Weź to.
Kurwa.
Lucyfer, kurwa.
Sorry, że nie słychać w moim głosie wdzięczności, ale mam dziś popieprzony dzień.
Mogę w czymś pomóc?
Tak, ale Brecken nie da zgody. Zbyt duże ryzyko, powie.
Ale potrzebujemy tego, prawda?
Okej. Brecken chce większego bezpieczeństwa w nocy. Za dużo stworów czai się za drzwiami, nie? To ja zrobiłem nowe światła na te 10-kilowatowe lampy UV. Potęga. Włączone usmażą przemieńca z kilkudziesięciu metrów. Byłoby naprawdę wykurwiście. Ale te wszystkie żarówki UV marnują się w wieżach Mostu Niesławy.
Na moście?
No to wiemy, gdzie idziemy.
Moment, masz na myśli ognistą ścianę Niesławy?
Tak, największe lampy UV w tej części świata.
Alfie, to nigdy nie działało, to była katastrofa, a potem musieli zniszczyć cały most.
Cóż, wszystko byłoby w porządku, gdyby nie brak zasilania. A jak włączyłeś prąd w podstacjach, system ponownie działa. Sam zresztą widzisz, że działa.
Ktoś ci więc musi przynieść żarówki.
Tak, tak, ale jest problem. Część żarówek się przepaliła, tak? Nie działają. No i jedyny sposób, żeby stwierdzić, które działają, to zbierać je, kiedy świecą.
A pamiętam, my się tak wkurwialiśmy tam.
Kolejny nocny bieg.
Droga tam nie będzie zbyt trudna.
Znaczy ty tam zdechłeś chyba w połowie.
Ale po zabraniu żarówek...
<laughs> Ja
Będziesz na ciemnym
To jest tyle wspinania,
się
moście.
kurwa.
przedostałem na drugą stronę, a ty żeś zdechł. I ja żebym zbierał.
To jest taki parkour potężny, nie da się w pale nie mieści.
Lecimy.
I co my, kurwa? Nie, ej, ja nie chcę!
Idziemy!
Nie! Nie
Idziemy!
Noc jest akurat.
idę!
Tak.
Pierdolę, nie idę!
Nie bądź.
Już mógł się patrzeć, nie? Z dołu. Chyba że się będą koszmary gonić.
Okej. Okay.
Na
Nie,
No, dlatego
górze
ja nie
lepiej się
ich nie będzie, nie?
wychodzę.
wspinać. Na górze ich nie ma.
Ja nie wychodzę, pierdolę. Nie wychodzę.
Pierdolę, nie wychodzę.
Łe, nie? Złap się.
Idziecie sami, kurwa.
Widzę, że za nami biegniesz, kurwa.
Idziecie sami. Nie, ja nie idę.
Się wspinać na trochę dużą rzecz. To na most w miarę.
Trochę dużo. O, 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 o,
Wiecie, że ja już mam wślizg? Mam ślizg.
Jak się...
o, o!
O kur...
Ej, byczku, mam ślizga.
Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie, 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 zostaw mnie.
Ja
Kurwa, jeden z drugim.
Zostaw, zostaw!
spierdalam.
Ej, puść mnie!
Zostaw mnie!
Ja spierdalam stąd, kurwa.
Wal się na ryj.
Możesz, kurwa.
Dobra, zgubiona pościg. No, no właś. No chodź. No chodź.
Oni krzyczą.
Chyba tu idą.
O!
<laughs> O, o! Nie? O kur... No to...
Nie żyję.
Nie mam za bardzo jak ci tam pomóc.
Dobra, ja się zabiję od razu, bo to i tak nie ten.
Czekaj, czekaj! Dotrę tam.
Już padłem. I tak nie tracę punktów, wiesz. Wolę zrespić od razu.
No coś w tym jest niby.
Oj tak, byczku. Wiem, co czujesz.
Jezus, weź.
Kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
O, o! Nie, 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 nie widzisz mnie. <laughs>
You no see me. Cena.
Nie, nie, nie. Skocz tam, dobrze. Jakie emocje, kurwa.
Ja się, kurwa, przed koszmarami bronię, kurwa.
Ale stąd ładnie widać, nie, ten most. Chyba w tym miejscu zakończę <laughs> odcinek. Wy sobie dobiegnijcie mniej więcej w okolicy mnie. Do następnego, cześć.